Socjopatia to zaburzenie osobowości. Co pita osoba mo kreska e by socjopat. Socjopaci s inteligentni, bez skrupułów, agresywni. Przybieraj mask normalności, czasem wrcz czaru osobistego, by tylko osiągnąć zamierzone cele własne. Nie ma dla nich znaczenia, kreska e przy okazji rujnuj innym kreska życie. Specjaliści zwracają uwagę, kreska e co pita osoba mo kreska e by socjopat, czyli wykazywa tego typu zespół cech. Różnica między chorob psychiczna psychopatii polega na tym, kreska e na rozwój choroby, rodowisko ma niewielki wpływ, w przypadku socjopatii ogromny. Socjopatia zaliczana jest do zaburzeń osobowości według Międzynarodowej Statystycznej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych ICD-10. Osobowo o takich cechach nazywana jest dyssocjalny wczenie okrelan psychopatyczny i charakteryzuje się nieumiejętności przystosowania się do kreska życia w społeczeństwie. Nie jest to wice choroba, na którą kreska na zapa lub się z niej urodzi. Socjopat określamy osob, która lekcewa kreska y normy i zwyczaje obowiązujące w danej kulturze czy rodowisku, nie liczy się z uczuciami innych, manipuluje ludźmi i nie ma poczucia winy. Oba pojęcia, socjopatia, socjopata, i psychopatia, psychopata, na stałe weszły do naszego codziennego słownika i mogły ukreska-ywane zamiennie. Objawy socjopatii. Socjopata nie wie, co to empatia, współczucie, ciepłe relacje. Nie wynika to ze złej woli, ale z niezdolności do tworzenia związków opartych na wizji. Nie rozumie, co to znaczy krzywdzić drugiego człowieka. Krzywda dzieje się tylko wtedy, gdy on ja odczuwa. Egocentryczny, postrzega siebie jako osoby bez zarzutu.
Win za niepowodzenia obarcza innych. Większość osób z tak osobowości ma przyjemną powierzchowno, bardzo dobry prac, rodzin. Wykształceni, majtni, pewni uroku, elokwentni, sprytnie wykorzystuj te cechy do manipulowania ludźmi dla własnych potrzeb. A ponieważ kreska jest dobrymi obserwatorami, łatwo wychwytuj ludzkie słabości, aby w odpowiednim momencie je wykorzysta. Socjopata z wysokim ilorazem inteligencji jest najbardziej wyrafinowany i niebezpieczny. Socjopaci do celu fit po trupach mówi si, kreska e tylko osoby twarde osiągaj sukces. Powiedzenie to u socjopaty nabiera nowego znaczenia. Socjopaci zajmuj kierownicze stanowiska, gdy kreska po trupach zmierzaj do określonego celu, pieniądze, stanowisko, władza. Ludzie jest dla nich tylko rodkiem lub przeszkód na drodze do celu, wice wykorzystuj ich albo niszcz. CZ to u osób na szczytach władzy w korporacjach, ale te kreska w małych firmach obserwuje się cechy zaburzonej osobowości. Socjopata nie identyfikuje się z ludźmi, nie broni ich, chyba kreska e jest mu to do czego potrzebne. Osoby z zaburzoną osobowości czerpi z poczucia władzy tak sam przyjemno jak kto inny na przykład. Władza najczęściej manifestuje się przemoc psychiczna, zdecydowanie rzadziej fizyczna. Jak im się to wszystko udaje? Działa mechanizm uwodzenia. Kiedy trzeba, s mili, mówi dokładnie to, co chcemy usłyszeć, dlatego tak CZ100 ulegamy ich urokowi. Warto wiedzieć u m kreska czyzn z zaburzeniami osobowości zauwa kreska a si podwykreska szony poziom testosteronu, u kobiet obni kreska ony poziom progesteronu. U kobiet i m kreska czyzn jest te kreska mniej serotoniny w mózgu. Ale nie ma naukowych dowodów na to, kreska e by hormony były wyzwalaczami takich zaburzeń. Istnieją te kreska badania, które wykazały, kreska EM kreska czyzni z osobowości psychopatycznej posiadaj dodatkowy chromosom Y. Jednak obecnie naukowcy te kreska się z tego wycofali.
Jak kreska Y socjopat. Specjaliści twierdz, kreska E tylko większy psychopata pokona psychopat. Socjopat nie wolno ściga, wchodzi w utarczki słowne, ale te kreska pokazywa, kreska E si go boimy. Nie dajmy si sprowokować w ten sposób, tylko pobudzamy jego zwierzęcy instynkt. Najlepiej by nie ugi tym, robi swoje i nie pokazywa LQ. Z tak osób si nie wygra, mo kreska na jednak na moment odwróci jej uwagi i zniknie z pola widzenia. Obcowanie z socjopat jest bardzo trudne. Nawet jeśli relacje się poprawi, trzeba by przygotowanym na nagły wybuch złości przecinek manipulacje, reagowanie odwetem, sip. Na radykalny zmian nie ma co liczyć, do takiej nie dojdzie. Przyczyna socjopatii, lady dzieciństwa. Nasza osobowość kształtuje się pod wpływem przekazu genetycznego, rodowiska i domu. Dziedziczymy pewien wzorzec zachowania i wzale kreska noci od wpływów rodowiskowych mo kreska my ten wzorzec przebama albo rodowisko i rodzina jest tak toksyczne, kreska e powielamy schemat. Człowiek czerpie z nieprawidłowych wzorców i uczy się niewłaściwego zachowania. Wczesne traumy zostawiaj w psychice trwaby lat. Przemoc mo kreska e mieru kreska ne odcienie dryl wojskowy, straszenie pasem, niekoniecznie bicie. Form przemocy jest nierozumienie dziecka, zwłaszcza z ADHD. CGB krytykowanie, napominanie, nękanie, jest gap, niezdar. Dziecko chwali się rysunkiem, a mama, zamiast doceni starania, wytyka BBD. Jeszcze gorsza jest bierna agresja. A adny ten rysunek, a Gosia jak narysowa ba? Piknie. Takie sytuacje jest bardzo niszczce. Nie wolno dawać dziecku podwójnych komunikatów, badnie, ale toksyczna matka śmieje się, kreska e dziecko jest grube, kreska e sobie nie radzi. To dla malucha i tak traumatyczne przekreska życie, trzeba go przytuli, pocieszy. Kiedy dziecko nie ma z nigdy zrozumienia, pomocy, wzrasta w atmosferze niechci, wrogoci, odtrącenia i staje się odporne, szorstkie.
Jedna z hipotez mówi, kreska e stereotypy kulturowe promuj CMSK rozumian jako brak wraskliwości mokeska boni nadwraskliwego cecha bobca do przyjęcia postawy twardziela, na przykład jeśli trafi do grupy społecznej, w której nie toleruje się bezradności i LQ. K kreska z nas niesie przekaz genetyczny rodziny, legendy, historie, które nas kształtują. CZ100, mimo kreska e od czego uciekamy, to jednak powtarzamy bebedy naszych ojców i matek. Arcytrudna diagnoza i terapia socjopatii, gdy poziom zaburzenia jest bardzo kreska Y. Psychopata zachowuje się u psychiatry bezceremonialnie, nie czuje zakreska enowania, próbuje się z lekarzem sibowa. Zwykle przychodzi po to, kreska e by uzyska zawiadczenie o chorobie psychicznej dla osiągnięcia jakiego celu, na przykład uniknięcia odpowiedzialności karnej za swoje czyny. Jednak w przypadku przestępstwa konsekwencje ponosi się zawsze bez względu na tzw. poczytalno patrz ramka poni kreska A. J kreska L i poziom zaburzenia jest mniejszy przecinek pacjenci potrafi zaprezentować się w sposób nienaganny. Czasem symuluj jak chorób psychiczny, byle tylko lekarz nie zorientował psi, kreska e problem le kreska Y w osobowości. K kreska dymo kreska e odnalazł w sobie pewne cechy socjopatyczne, ale istotne s proporcje. W rozpoznaniu zaburzenia wa kreska n rolę odgrywa rozmowa. Lekarz analizuje capcie kreska k kreska yciów pacjenta. Pyta o funkcjonowanie rodziny, relacje w szkole, w pracy, w domu. Pomaga i testy osobowościowe, na podstawie których widać, jakie cechy osobowości przewa kreska I. Potrzebne jest przynajmniej dwa badania, kreska e by psychiatra mógł postawić diagnoz zaburzenia osobowości. Ponieważ kreska socjopaci kabami, manipuluj, CZ100 testy nie wykazują u nich kreska adnego zaburzenia.
Tylko niezwykła wnikliwość i doświadczenie psychiatry pozwala to zdemaskować. Ale mimo trafnej diagnozy kreska żadna terapia indywidualna czy grupowa nie przynosi rezultatów, ponieważ kreska socjopata wcale nie chce się zmienia. Warto wiedzieć, obiegowa opinia mówi o tym, że choroba psychiczna zwalnia z odpowiedzialności karnej. W rzeczywistości osoby z chorób psychicznych, które popełniają przestępstwo, niejednokrotnie maj wykreska i debu kreska karni kreska osoby zdrowe. Trafiaj do szpitala psychiatrycznego o zaostrzonych rygorach, czyli s pozbawieni wolności i jednocześnie podlegaj leczeniu. Socjopatia w rozumieniu prawnym nie jest chorobą, pacjent nie ma urojeń, nie czuje się zagubiony w rzeczywistości, nie myli wiatów. Twardo stepa po ziemi, działa świadomie i odpowiada za swoje czyny, a w razie popełnienia przestępstwa trafia do zwykłego więzienia.